Jednak dziennikarze dla wyświetleń to wszystko by kurwa zrobili. Naprawdę. Boxdela odpal. A nie ma niczego od Boxdela. Czekaj, może tu jest na głównej? Tak, trzy minuty temu.
Siemano, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie spod ambasady Goats. Boże, ile tu jest muszek, kurwa.
Wiecie, co mnie najbardziej rozpierdala? Że Boxdel sobie nagrywa Insta Stories na YouTube'a i robi więcej viewsów, niż ja bym zrobił w miesiąc nagrywania filmów. <laughs> Jakie to jest kurwa przykre.
Fame Friday Arena jeden w hali stulecia. Jestem bardzo pozytywnie nakręcony tym, że jest tak dużo pozytywnych opinii. Właśnie zlikowaliśmy całą kartę, ogłosiliśmy wszystkie nazwiska. Joseph Bratan, Alberto, Kubańczyk, Kuba Nowaczkiewicz, Nanami Chan, mnóstwo różnych zawodników zasila szeregi fejmu. Darolew z Piotrkiem Świerczewskim, waleczka. No ogólnie będzie hitowo w tym roku. Mamy jeszcze
Aha, mojego komentarza nie dodali, tak? To się pierdolcie.
wiele niespodzianek dla was przygotowanych, w tym między innymi, no jak już jesteście na moim kanale, to wam powiem, ja też będę miał w tym roku fajną walkę i nie mówię tutaj o walce z Jóźwiakiem. Będę mieć naprawdę
Był? A po prostu nikt mnie nie zlajkował, nie zauważyłem, tak? To żartowałem, Boxdel, jesteś turbo kumplem, zawalczyłbym u ciebie jeszcze. Ło, jest! <laughs> Patrzcie, aż sześć osób chciałoby, żebym zawalczył. Wydaje mi się, że po tych lajkach Boxdel weźmie mnie pod uwagę. Widzicie? Sześć osób aż kurwa jest za tym, żebym się bił jeszcze. Dzięki widzowie, kocham was. Z taką siłą zdobędziemy świat. I to mi się podoba. Jest jedna rzecz, na którą się zastanawiam, bo ogólnie ta hala, którą wynajmują oni, hala stulecia, to jest mały obiekt. Ja nie wiem dokładnie, ile tysięcy miejsc tam jest, żeby pomieścić ludzi, ale wiem, że jest to obiekt niewielki. Ja się zastanawiam, jak wiele biletów Fame rozda, bo podejrzewam, że dużo mniej niż zazwyczaj. I zastanawiam się, czy dostanę bilet, czy będę musiał kupić. Mam nadzieję, że jako y, lokalny patriota uda się wyżebrać, nie? <laughs> Proszę, dajcie.
będzie hitowo w tym roku. Mamy jeszcze wiele niespodzianek dla was przygotowanych, w tym między innymi, no jak już jesteście na moim kanale, to wam powiem, ja też będę miał w tym roku fajną walkę i nie mówię tutaj o walce z Jóźwiakiem. Będę mieć naprawdę mocne wyzwanie, ale to niedługo. Bilety możecie kupić na stronie fame M M A kropka T V, a ja
Ogólnie podejrzewam, że bilety już mogą być prawie wykupione, bo miejsc jest niewiele, czekajcie. fame M M A kropka T V, tutaj są bilety do kupienia, tak? Jest, kup bilet. Zobaczmy.
Które miejsca są najlepsze? Sektor V cztery. No już jest dużo wykupione, nie? Jak na to, że to, to, to świeżo ogłoszone. Naprawdę mocno to zapełnili, patrzcie. No a też jest to niewielki obiekt, plus uważam, że... No tutaj jest pusto. Uważam, że przez to, że jest to Wrocław, czyli miasto, gdzie takie eventy miejsca nie mają, to jest to bardziej atrakcyjne. Wydaje mi się, że ten sektor V jeden to jest sektor przeznaczony dla influencerów. Bo ja z tego co pamiętam, to ostatnio za każdym razem jak byłem na Fejmie, to miałem gdzieś tutaj y, miejsce właśnie przy wyjściu zawodników, ale nie wiem. Fame, dajcie bilet za darmo, proszę! Proszę! Ogólnie jest taki pomysł, no bo ja z Filipkiem będę dwa bieguny robił, nie? Już jest wszystko dogadane. I się nie śmiejcie, kurwa, zamknijcie pizdy.
Adolf Hitler przesyła dwa złote i szesnaście groszy.
Każdy, kto ma ochotę pisać głupi komentarz, wypierdalaj, bo ban będzie.
Greopa van Frer.
Dzięki, ale nie mów tak, bo ja nie jestem szpiegiem. Ehm, ja jestem umówiony z Filipkiem na spotkanie w następnym tygodniu, więc wydaje mi się, że też jak się uda dogadać, to może vloga byśmy zrobili takiego krótkiego z jego przygotowań. Tylko nie wiem, czy on będzie chciał, bo uważam, że ten vlog byłby dobrym pomysłem na to, żeby nowy kanał zareklamować, bo na tym vlogu byśmy mówili o tym, że wspólnie nowy projekt otworzyliśmy i udałoby się w jakikolwiek sposób zasięg przerzucić. Od kiedy Filipek ma dwa bieguny? No właśnie Filipek ma jeden biegun, ja też mam jeden i razem mamy dwa, więc nazwa będzie bardziej adekwatna. Ale tak szczerze to raczej nazwę zmienimy. Myślę, że lepiej po prostu pod inną nazwą występować, bo tak będzie lepiej. No. Poza tym to będzie taki format, gdzie też będziemy gości zapraszali, nie? Także no zobaczycie zresztą.
Wykorzystując
Studio będzie u mnie w domu. Już wszystko sobie roz, rozgarnąłem, że tak powiem. Wstępnie. Nie jest dużo do zrobienia. Myślę, że będzie dobrze. Może kadr nie będzie wyborny, ale myślę, że będzie wystarczająco dobry. Muszę tylko pod wymiar dokupić y, jeden stolik, żeby w poprzek się dało y, to ustawić. Nie będzie na kanapie to, będzie to w sposób siedzący prowadzone. Y, w sensie przed stolikiem. Uważam, że to bardziej estetyczne. Poza tym na stole musi stać mikrofon. E, tak jeszcze chcę tylko dodać, że Kuba się wyprowadza w następnym miesiącu, więc robi się na to miejsce, nie? Ja salon po prostu chcę sobie przerobić w taki sposób, żeby tam programy nagrywać.
swój czas antenowy chciałbym przejść do jeszcze jednej rzeczy, mianowicie do Martina Lewandowskiego. Widziałem jeden wywiad, tutaj macie fragment.
Fajne jest w tym wszystkim, że chyba tym zabiegiem przywróciliśmy prawdziwe kurwa słowo fame.
If you know what I mean. To jest kurwa Hall of Fame, motherfuckers.
Ja się, Martinie, ostatnio bardzo pozytywnie wypowiedziałem na temat twojej gali na Narodowym. Nie, uważam, że K S W zrobiło super galę na Narodowym. Oglądało mi się tą galę bardzo dobrze. Oglądało mi się tą galę lepiej niż nie jeden Fame. I to jest odważny statement.
O kurwa!
Bardzo odważny, ponieważ zrobili bardzo dobrą
C J przesyła dwa złote i szesnaście groszy. Populiś i Karan się ulubione duo.
No i zajebiście, stary, dajcie pieniążki na zbudowanie studia. Do, donaty w opisie, jak coś, działają. Słuchaj, kurwa, mówisz, że Filipek jest za mało charyzmatyczny, ale na spokojnie! Filipek będzie po prostu moim Ulfikiem.
Bain przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Sam jesteś pewordem Rafale Death Cancer bro.
<laughs> Ej, dobra, przesadziłeś, kurwa.
galę i bardzo dobrze się ją oglądało i kurwa szacunek dla nich za to, co odjebali. Zrobili. Była to bardzo mocna gala, no ale nie mogę pozwolić na to, że jakby dyskredytujesz trochę moich zawodników. No mówisz, że to jest ten prawdziwy Hall of Fame i tak dalej. No oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii. Wielu freak fighterów nigdy nie dorówna poziomowi sportowemu e, prawdziwym zawodnikom M M A, prawdziwym sportowcom, ale chciałbym nadmienić tutaj, że zawodnicy Fame, i myślę, że tutaj nie skłamię, jeżeli tak powiem, bardzo przyczynili się do rozwoju e, M M A w Polsce, między innymi dlatego,
Tak, ja uważam, że Daniel Magical ogólnie wskrzesił polskie M M A i rozbudził serca Polaków, a teraz dzięki temu kluby w Polsce pękają w szwach i każdy jest fighterem.
że mnóstwo małolatów zaczęło trenować w klubach, wielu trenerów, wiele klubów ma fajny zastrzyk finansowy dzięki temu, że stworzyła się dużo większa zajawa na ten sport i wydaje mi się, że wy też na tym korzystacie. Więc nie rozumiem, czemu dyskredytujesz w ten sposób zawodników jakby freakowych, bo nawet ja wypowiedziałem się ostatnio o twojej gali na Narodowym w bardzo fajny sposób. Więc jest mi po prostu po ludzku przykro, bo jestem ojcem sukcesu między innymi tej federacji i e, nie pozwolę na to, żeby ktoś dyskredytował moich ludzi. I na kanale Ogar wleciał właśnie nowy film z inwestycji. Mocny film, za tydzień będzie jeszcze mocniejszy, ale wchodzimy powoli w budowlankę, w fajne tematy, jestem mega podjarany. Wbijcie, jeżeli chcecie zobaczyć. Trzymajcie się, pozdrawiam.
Mhm. W budowlankę. Pewnie to i to ja zrobili. No, y, kurwa, słuchaj, słuchaj, tak szczerze, nie? Czy ja uważam, że Fame jest w stanie wypełnić Stadion Narodowy? Nie wiem. Wydaje mi się, że gdyby nie było K S W, a zamiast K S W byłby Fame na Narodowym, gdyby takie zezwolenie dostali, a z tego co wiem, dostanie zezwolenia łatwym nie jest, bo raczej nie chcą udostępniać tego obiektu do tego typu eventów.
To wtedy by go wypełnili. Z racji takiej, że ludzie byliby głodni tak dużej areny, tak dużego wydarzenia. Ale skoro stosunkowo niedawno było E K S W, to myślę, że ciężko powiedzieć. Niemniej, no nie oszukujmy się, odczucia wobec freak fightów są teraz mocno mieszane w kraju, nie? Gdzieś tam politycy też się wypowiadali na ten temat, że chcieliby freak fighty zablokować być może. Moim zdaniem bzdura totalna generalnie, byłoby to głupim. Niemniej nie oszukujmy się, że freak fighty coraz bardziej ludzi wkurwiają. No i to sprawia, że myślę, że raczej nie udałoby się uzyskać w ogóle dostępu do obiektu, ale mam nadzieję, że się dziwię. Zdziwię, się zdziwię, się zdziwię. Czy zdradzę datę pierwszego podcastu? Mniej, mniej więcej, mniej więcej połowa lipca. Połowa lipca. Pierwszy podcast by się pojawił przed Fejmem, a drugi podcast by się pojawił po Fejmie, bo uważam, że fajnie byłoby też z Filipka właśnie wycisnąć y, tematy fejmowe tego wyzwania, które przyjął, y, bo myślę, że też ogólnie walka z Dubielem jest ciekawym pojedynkiem. No. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria! Kochanie! Rura ci przecieka? Masz brązowy wylew, czy co?
Magiczny Daniel przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
No ale zobaczycie, że będzie, zobaczycie.
Rafciu Pawciu, mam pytanko, jak oceniłbyś mój zegarek Citizen F dziewięćset? Pozdrawiam.
Nie oceniłbym. No. Dobra, zobaczmy tego Revo. A w ogóle Revo się ostatnio do Wardęgi przyjebał. Ciekawe, czy to y, tak y, pod publiczkę, czy oni serio gdzieś tam delikatny zgrzyt mają.
Wardęga wrzucił na Instagrama prawie nagą fotkę, którą w luźny sposób skomentowałem na Twitterze. Moja wypowiedź nie spodobała się druidowi, który nagrał kilka stories, odnosząc się do użytego przeze mnie słowa atencja i wspominając o piekle mężczyzn, więc postanowiłem odpowiedzieć na jego
<laughs> Dobrze, coraz więcej osób popularyzuje piękno, piekło mężczyzn. Kurwa, błagam, widzowie, piszcie wszędzie piekło mężczyzn.